Twoja wartość nie jest czymś, co trzeba poczuć przez myśl. Ona jest stanem ciała, nie przekonaniem. Jeśli próbujesz ją udowodnić, wytłumaczyć sobie albo wypracować, to znak, że jesteś jeszcze w trybie przetrwania. I to nie jest twoja wina. Zatrzymaj się przy tym pytaniu. Kiedy w twoim życiu czułaś się wartościowa bez robienia czegokolwiek? Jeśli odpowiedź brzmi nigdy, albo tylko gdy byłam posłuszna, cicha, podporządkowana lub pomocna, to dlatego dziś twoja wartość równa się wysiłkowi. Wartość bez wysiłku zaczyna się tu nie od afirmacji, nie od pozytywnego myślenia, tylko od jednego momentu w ciele. Zadaj sobie teraz kolejne pytanie i nie odpowiadaj słowami, ale postaraj się poczuć to w ciele. Czy w tej chwili ktoś mnie atakuje? Czy jestem w zagrożeniu? Jeśli nie, to twoje ciało ma prawo się rozluźnić chociaż o 5%. I właśnie w tym mikrorozluźnieniu zaczyna się poczucie, że nic nie muszę robić, żeby istnieć. I to jest zalążek wartości bez wysiłku. Pozdrawiam i do zobaczenia.